Ostatnio dałem ten dźwięk na maksa na sam start odcinka, jak, jak krzyczysz.
A large chunk of Clan Fester are currently camped down in the ruins of Karak Knoll. Now, Skaven are paranoid little buggers, so you're gonna sneak in, kill their warlord, and watch the
U, to jest fajna mapa. Graliśmy ją kiedyś?
Nie wiem.
chaos unfold.
Chyba tak. Albo podobną.
I'd love a full-scale civil war, but at the very least, I think we'll delay the work on the skidder.
Chciałem wziąć czerwonego byka z lodówki, ale, ale na streama zostawiłem, bo dzisiaj robię streama jeszcze chyba.
Oh, don't look at me like that. You know you'll enjoy it once you're there.
<laughs>
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Warhammer Vermintide dwa, ze mną jest Deus.
Jestem.
I dzisiaj się wyjątkowo się z wami przywitamy, bo, bo, bo zasłużyliście na wyróżnienie, robiąc tak mało wyświetleń. No poprawcie się, bo inaczej, inaczej nie będzie odcinków co drugi dzień.
Czemu przeszedłeś przez ścianę?
Ja to rozwaliłem.
Nie, w ogóle nie masz animacji.
Haha.
Żadnej. Po prostu się przesuwasz bez ruchu.
Haha. Ej, patrz, to jest mój braciak!
Ten? Tego zabiłem?
Nie, tutaj.
Zabiłem ci rodzinę. Ło, jakie fajne, co to?
Ej, można mu twarz poprzecinać. Ja go potnę całego.
Ej, patrz, tu jest jakiś twój... Kolejny twój brat.
Hmm, gdzie?
Tu na górze, na górze złoty.
No.
O! Ja się przestraszyłem jakiejś szczurzej mordy.
A w ogóle podnieśliśmy poziom trudności, nie mówiłem na odcinku, zapomniałem.
Spokojnie, już leciała.
Mam wrażenie, że jakoś głośna jest ta gra. Mam nadzieję, że nie będzie tego na odcinku, takiego wrażenia.
Ja mam wrażenie, że moja postać jest do dupy. Ja im nic nie zadaję nawet w głowę.
Idzie ten, ten, ten z haczykiem.
Gdzie?
Nie wiem, słyszę go. Tam szedł. Nie mogę ptaka zabić. O, kolejny krasnolud. Ale fajny. Jak zawsze są małe ścinki od razu po uruchomieniu gry.
Tam poglista się pali.
Nie rozgrzałem komputera, więc sorry czaty. Widzowie znaczy w sumie. Bo tutaj czatu nie ma. Nie jest stream. Więc wpadajcie na streamy, bo nie możecie ze mną pisać w, w czasie rzeczywistym. Tylko wasz komentarz zobaczę za jakiś tydzień. Ty go nie zabiłeś.
Czego nie zabiłem?
Tego szczura, którego uderzyłeś tym swoim promieniem.
No, ten promień jest do dupy. Moja postać jest do dupy. Kiedy mogę ją zmienić?
Jak dobijemy takie levele, jak mamy na tamtych postaciach.
No patrz, ja im nic nie robię.
Rozpołowiłem go.
Fajnie jego nóżki jeszcze szły.
Bo ja jak na razie damage'u nawet nie dostałem. Ale ich dużo.
Ta, ja prawie umarłem. Ta laska mi zadaje wrażenia. Moja.
No to masz fajną laskę, jak cię bije. Ej nie, no to się jest kurwa za głośno. Jestem prawie że pewny. Uwaga, cięcie. Nie. Ja ci powiem, że jesteś na równi z grą. W ogóle ja nie jestem.
Czemu nasz mi zdzielił w mordę?
Fuck, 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 fuck!
Pewno.
Ej, dużo ich! Nie no, teraz to idzie umrzeć tutaj. O kurwa, i gdzieś wpadłem do dziury. Ej, słyszę tego z haczykiem. O kurwa!
To się nie przyjść.
Ty kurwa szczurze jebany.
On do ciebie może powiedzieć to samo.
No w sumie racja. Ale to on do mnie z kagańcem przyszedł. Ej, mam wrażenie, że moja postać teraz jest taka niska, jaka w rzeczywistości jest, bo ci sięgam do, do rąk. <laughs>
Oła, to zabolało.
I reckon we must align the water wheels. Keep a lookout.
Ale już F P S-y normalnie działają w ogóle. Coś zepsułem.
Wizard, why is my skin scorched?
Co mnie uderzyło?
No, faktycznie nic cię nie uderzyło. Wydaje ci się?
Mamy tam iść?
Nie.
Tak.
O fuck, prawie spadłem.
Fajnie, że strzelasz tym, płomieniem, tym pro, promieniem przez moją głowę. Ale dmuchasz jak Eryk, chłopie.
Co? Z... No dałem mikrofon blisko, bo marudzisz, że jestem za cicho.
No bo jesteś za cicho. Już nawet nie tylko dla mnie, ale względem gry jesteś zbyt cicho.
You not taste the poison of the wind.
Nieprawda.
On powiedział do mnie fresh meat?
Może? Twoje brat? Nie, ja jestem...
Wydawało mi się, że właśnie to słyszałem.
O kurwa!
Co się stało?
Asasyn tu jest.
O, tam jest jeszcze jakieś przejście. Się zacząłem cofać. No fuck.
<laughs> Jak skoczył na ciebie.
Co śmieć.
Mówiłem, że tu jest. Ale mięska. Mmm, jak fajnie.
No w końcu chyba nie giną na hita.
No ci mali chyba giną, ale ci więksi już na pewno nie.
Nie, ode mnie nie giną na hita.
Ej, ginę, ginę, ginę. Na pewno więcej zadają.
Ała, no co on zrobił?
Co on zrobił?
Jak mi walnął? Przebił moją szarżę w ogóle.
Ale lot. Dobra. Trzeba ich poskładać. A nawet nie zobaczę, że mu kolegę zdjąłem. Weź to zdetonuj.
Co z detonu? Ja jestem już prawie na miejscu.
To chyba w złą stronę idziesz.
Nieprawda.
O, zdetonowało się samo. Wyjdę z tego, krasnoludzie, wyjdę. Mógłbyś pomóc, jeśli kurwa patrzysz.
Co patrzę? Już jestem na miejscu, chłopie. To nie ja się patrzyłem, tylko te boty.
I on się zapadł pod ziemię, ten, ten szczur. Ja mam takiego loa.
No jak on mi jednym uderzeniem pół życia zdejmuje. Nie! Dobra.
<laughs> Już pomagam.
Przez M, przez mój brzuch wziął go zabił.
Ej, nie no, teraz jest lepiej. Trudniej jest przynajmniej. Gniazdo szczurów! O kurwa, ej, ja miałem tu skakać? Chodźcie za mną, bo nie chcę umrzeć.
Tak.
<laughs> A dostał, kurwa. I się złożył.
Ha! Dostał promieniem po oczach, się złapał za nie. O, to odpycha! Ej, prawie się zabiłem.
Oczywiście pamiętajcie, że jeśli chcecie, żebyśmy kupili D L C do tej gry, yy, to, to pamiętajcie, żeby zostawić lajka, suba i komentarz, bo, bo inaczej nie. Inaczej, inaczej nie kupimy D L C i skończymy tylko na głównej fabule. Znaczy jest jedno darmowe D L C, ale to ono jest na jeden, dwa odcinki. W sumie jak reszta. Reszta też nie jest wcale dłuższa. A one na przecenie drogie nie są, bo po parę złotych. O, zabiłem szczura.
Na pewno?
No nie wiem, tam zdychę.
Mi się wydawało, że są droższe od gry.
Ta? Bez przeceny na pewno są droższe od gry, ale grę też kupiliśmy za paręnaście złotych.
Za dwie dyszki. Jakiś frajer z minigunem do mnie pruje.
Ale mu łeb urżnąłem.
A, skopciłem frajera.
Nie wiem gdzie iść.
No bił. Przed siebie.
No nie, bo jak pójdę przed siebie, to umrę. O, tutaj może. Zagroda szczurogrów, o kurwa. A tutaj to grubo będzie. Ej, no ale te czerwone szczury, te duże, to one jednak trochę wytrzymują już.
No co? Fuck, dotknąłem.
Potion, potion, ja muszę potiona.
Chłopie.
To jest rzeźnia. Dobra, idę po tego potiona, bo zdechnę.
Gdzie jesteś? Zgubiłem się.
No ktoś mi zajebał tego potiona, czy mi się wydaje?
A.
Tak, ty mi zajebałeś tego potiona, ja pierdolę.
No.
Idioto.
Co?
No zobacz, jaką ja mam kurwa skrawek życia.
No zobacz, jaki ja mam.
Co ty zrobiłeś, że ty masz tak mało?
Poszedłem do przodu.
Ale, no przecież dopiero połowę miałeś.
No i dostałem jednego hita tylko.
Ale ty jesteś pa- papierowy, kurwa, po prostu.
No chłopie, bo jestem rudy.
<laughs> Rudy to nie znaczy, że słaby, tylko konfident.
I ciota. No chłopie, jestem pordzewiały, ja nie chcę, ja chcę zmienić postać.
No może. <laughs>
There's a ratling somewhere close.
No co to za kryształ? Jak z arka.
O, o kurde, idziemy na arka po tym?
Można.
Ciekawe, ile ten odcinek będzie trwał.
Nie wiem, nagrywamy chyba trzy, nie?
Można. Mam miejsca na pięć. Tak mniej więcej.
You want to be shot?
Coś tu cicho.
Get clear!
Za cicho. A, bo nie mam dźwięków z gry.
Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj zdążę zmontować ten odcinek.
Kiedy go wrzucisz?
Jutro. Oczywiście, jeśli zdążę.
O ty!
Padłem! A podnieśli mnie.
Fajnie.
Ale mi H P schodzi, ty! Medikit!
Jak oni znajdą jakiegoś, to cię wyleczą.
Już, już się wyleczyłem sam.
Zapomniałem, że mam skilla P T.
Kurwa, plecy mamy.
Zajmą się plecami.
Ja się zajmuję plecami.
No dobra. Ja czekam zwłoki, które leżą na ziemi.
I co teraz? Wejdź na most. Kurwa.
Ta, już tu byliśmy.
A, a bo to jest końcowa mapa w ogóle z tego ten. Yy, z tego, jak to się, z tego rozdziału.
Fajna jest ta mapa, podoba mi się.
No spoko jest, ale ona może trochę zająć.
Me, my flames!
To będzie najprawdopodobniej najdłuższy odcinek, tak mi się wydaje. Ale ogólnie one będą dłuższe na wyższym poziomie trudności, no bo będzie trudniej.
No jak będzie za długi, to zawsze możesz podzielić na dwa.
Nie, co ty, ja to potnę. Więcej niż powiedzmy dwadzieścia minut z tego nie wyjdzie.
Ammunition's no good for me. Any takers?
dwadzieścia, no, no, no nie, no nie powinno.
Tknąłem! A nie, dobra, tu.
Zresztą skoczyłem. <laughs> Dziwne, że wyszedłem. Bo wyglądało jak mój grób.
No i ty masz ich na hita, ja nie.
Mam dobrą broń.
No ja mam najlepszą broń, jaką mogę mieć.
Ja nie wiem. Ja mam jakąś średnią taką. Ale ty jesteś magiem, nie powinieneś puszować, tylko trzymać się z tyłu.
No dobra, i nic nie zadawać.
Tak.
Tym świetnym ogniem. A właśnie jest po to, żeby mnóstwo obrażeń zadawał. Miał prawie w ogóle życia nie miał. Wiesz, tą potkę idziemy. O.
Z piwo na drogę. Ej, zabrali mi. O, tu jest kolejne.
Dobra, tu masz jeszcze.
Dobra, mam, mam te pierniczki na drogę.
Dobra, każdy ma coś do leczenia.
Będzie boss.
Co? Nie, ja się boję, ja zawracam.
Człekostwory? O kurwa.
<laughs> Już go biję. <laughs>
Ej, wygląda groźnie. Ej, dobra, <laughs> ale frajer.
No, tak szybko.
Ej, jakby... Chłop, jakbyśmy nie podnieśli tego poziomu trudności, to przecież on by na hita zszedł.
Take more care, Azumgi.
No chyba.
They're no use to us dead.
No fuck.
Ty, ale bota nam zajebał.
Zabiłem się.
O cholera.
To moje strzelanie jest do dupy.
Dobra, on ma mało helta, ale my mamy jeszcze mniej.
Oj.
Dobra, poklepałem bota.
Bo... Nie, klepnął mnie.
On mnie nie widzi, bo jestem w smoku. Ale mi zajebał.
Jak mi ścielił! Poleciałem na drugi koniec mapy.
Mi też! Chłopie, czekaj, ja się muszę wyleczyć aż.
Co robiła żółta potka?
Yy, siła.
No to mu bije z miecza.
A shame there are a thousand ready to take his place.
No mocny był.
Eee, mocny. Jak na koniec rozdziału to był chyba nawet słaby.
Damage bił duży. Na, na, na trzy hity nas miał mniej więcej.
No nie wiem, ja się sam zabiłem.
No bota zabił, nie? Chciałem go kopnąć, nie wiedziałem czym. Się chyba nie da.
Ho, jak mu walnąłem ogniem w powietrzu.
Myślałem, że bota zostawiliśmy.
Eee, wszyscy się tu tepnęli, nawet ty.
I nie, ja tu byłem.
Ja tu byłem pierwszy, ja to kliknąłem.
No ja wszedłem zaraz po tobie.
No, no to boty się tepnęły, jak stoją z przodu.
Mogę wyskacznąć? Nie. Szkoda.
No jak mnie odbiło.
Czemu mogłeś wyjść? Halo? To jest ten, taki ten.
To ciebie mają?
Yy, to jest taki kaganiec dla dzieci. Znaczy nie kaganiec dla dzieci, jak to się nazywa? O, taka zagroda. Koniec. Ja pierdolę.
By nie uciekło. Chyba nie tędy. No tu.
Ja dobrze idę.
No.
Ej, dobra, jest po misji. Będzie to trochę powyżej dwudziestu minut być może. Łącznie surówki. Więc y, odcinek w sumie wyjdzie krótki.
I klucz jakiś dostałem, to zostawię. Dobra, jeśli odcinek się spodobał, to pamiętajcie, żeby stawić subika i komentarz.
Patrz, jak to wygląda.
Yy... Co?
Ten kostur.
Nie, no zmienił ci się.
Fajnie wygląda.
Twarz ci się pali.
A, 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 a! Gdzie jest woda? Gdzie jest woda?
Masz, masz ogień jak coś.
Gdzie?
Tutaj.
Czemu ona nie umie biegać?
Masz <laughs> ogień. No, jeśli się podobało, to zostawcie subika i komentarz.
Skacze?
Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, no i cześć.
Siema.
dwadzieścia jeden minut.